Myślę, że będzie to właśnie mm, bardzo e, taka fajna, podstawowa dawka wiedzy e, dla każdego z tych przedsiębiorców, którzy jeszcze nawet raczkują e, w ochronie środowiska. Myślę, że dowiedzą się wielu podstawowych obowiązków, które ich dotyczą, a mogą nawet o tym nie wiedzieć, co nie mm, chroni ich od uniknięcia kar, które w ochronie środowiska występują, a to nawet bardzo spore kary.
Głównym celem tego szkolenia jest przedstawienie przedsiębiorcom problemów z zakresu ochrony środowiska. Taki, to ma być taki typowy, taka, taka pigułka, która pozwoli przedsiębiorcom na poprawne realizowanie obowiązków, które wynikają z różnych ustaw.
Z rosnących oczekiwań e, dotyczących ochrony środowiska i raportowania ochrony środowiska głównie ze strony moich klientów, z tego, że potrzebuję się tym wykazywać na audytach, jakie działania prowadzę. No i jest to obowiązek urzędowy, w mojej opinii słabo komunikowany, więc e, takie usystematyzowanie wiedzy na ten temat jest, e, jest kluczowe.